Dzisiaj w naszej szkole odbywa się impreza andrzejkowa organizowana przez klasę pierwszą A. Jest z nami Oskar z klasy pierwszej A. Oskarze, co robisz na swoim stanowisku?
Witam wszystkich bardzo serdecznie na swoim stanowisku tutaj. Y, każę y, wybranym tutaj y, sobie pisać życzenia, daję im kapelusz i sobie rzucają z wyznaczonego miejsca do kapelusza i jeśli trafią, to ich życzenie się spełnia.
Czyli uważasz, że impreza dobrze prosperuje?
Uważam, że bardzo dobrze prosperuje, wszystko zostało bardzo dobrze przygotowane, dopięte do ostatni guzik i jestem naprawdę zadowolony.
Jest z nami przewodniczący samorządu uczniowskiego Łukasz Szanowski. Łukaszu, jak podoba Ci się na naszych Andrzejkach?
Jest wyśmienicie, muzyka fajna, fajna atmosfera, można się fajnie zabawić, można też się najeść, pyszne ciasta są, polecam.
Mamy nadzieję, że nie tylko przewodniczącemu się podoba, ale również reszcie szkoły.